Jak stracić 185 milionów i popaść w 50-milionowy dług? Boris Becker w wieku 17 lat wygrał Wimbledon, a dokładnie 37 lat później zamieszkał 3,5 km dalej, w więzieniu. Ale po kolei. Becker był złotym dzieckiem tenisa. Do dziś pozostaje najmłodszym zwycięzcą Wimbledonu wśród panów. Wygrał najważniejsze tenisowe trofeum, nie będąc nawet rozstawionym. 17 lat. Ten szybki triumf był zaskoczeniem nawet dla samego Beckera, który później wyznał, że planował pójść na studia. Nawet rodzina nie do końca wierzyła, że zostanie zawodowym tenisistą. Becker słynął ze świetnego serwu i z gry przy siatce. Zrobił wielką karierę. Wimbledon wygrał jeszcze dwa razy, a wielkich szlemów ma łącznie 6. Do tego cała masa innych turniejów. Dwa razy Puchar Davisa, złoto olimpijskie w deblu, numer 1 na świecie, mnóstwo sukcesów, które może zaczęły się trochę za szybko. Nagłe osiągnięcie statusu celebryty w wieku 17 lat miało ogromny wpływ na jego dalsze życie. Agassi w swojej książce nazywał Beckera najpopularniejszą gwiazdą tenisa drugiej połowy lat 80. Wielu uważa, że był najgorętszym nazwiskiem w całym kraju, bez względu na profesję. Taka pozycja zagwarantowała mu umowy sponsorskie z największymi markami. Poza w miarę oczywistymi jak Adidas czy Wilson, miał kontrakt także m.in. z Rolexem, Mercedesem czy Pepsi. Sam tenisista twierdzi, że przez okres kariery zarobił 50 milionów dolarów, dzisiejsze 120 milionów. Można znaleźć różne informacje na temat jego życiowego majątku. The Sun wyliczyło go na 185 milionów dolarów. Po latach opowiadał tak. W wieku 17 lat wygrałem swój pierwszy milion, więc pieniądze wlatują, tracisz poczucie ich wartości. Nie wiesz, że 99% ludzi nigdy nie zarobi miliona funtów. W swojej autobiografii wyznał, że już w początkowych latach kariery był uzależniony od leków nasennych. Często sięgał też po alkohol. Twierdził, że przez lata był na lekach, które powinno się zażywać maksymalnie przez 4 tygodnie. Swój typowy wieczór opisywał w taki sposób. Około 22 brałem planum. Potem kilka piw i trochę whisky, żeby spotęgować działanie leków. W najgorszym okresie budziłem się rano i nie wiedziałem, gdzie jestem. W dzisiejszym sporcie nie do pomyślenia. W noc poprzedzającą finał Wimbledonu w 1990 roku jego rutynowe podejście nie zadziałało i o 4 rano wziął jeszcze kilka tabletek. Co ciekawe, finał z Edbergiem przegrał po zaciętej walce 2-3. Poznanie przyszłej żony, Barbary Feltus, pomogło częściowo wyleczyć niektóre problemy Beckera, jednak Niemiec był kompletnie nieprzygotowany do życia.
Wydawał pieniądze w niesamowitym tempie. Nie zmienił tego nawyku nawet po zakończeniu kariery, gdy dochody mocno się zmniejszyły. Z biegiem lat coraz częściej pojawiał się na nagłówkach gazet z pozatenisowych powodów. Przeważnie wiązało się to z utratą pieniędzy. Po pierwsze, podatki. Inwestygacja finansów Beckera trwała już od 1996 roku. Jednak dopiero w 2002 usłyszał pierwsze zarzuty. Oskarżenia dotyczyły fałszywych oświadczeń w sprawie miejsca zamieszkania w zeznaniach podatkowych. Początkowo oskarżano go o zaoszczędzenie w ten sposób ponad 10 milionów marek. W procesie jednak przedstawiono dowody wskazujące na 3,3 miliona marek, czyli 1,6 miliona euro. Ostatecznie Becker przyznał się do mieszkania w Monachium pomimo oficjalnego zameldowania w Monako. Wyrok: 2 lata więzienia w zawieszeniu plus grzywny o łącznej kwocie pół miliona euro. Druga sprawa: liczne romanse. Najgłośniejszy z romansów Beckera z Rosjanką Angelą Ermakową doprowadził do rozpadu małżeństwa. Romans to chyba za duże słowo. Jest to wyjątkowo paskudna historia. Żona tenisisty po raz drugi była w ciąży i trafiła do szpitala z bolesnymi skurczami. Podczas gdy Barbara Becker leżała na łóżku szpitalnym, Boris poszedł na piwo do jednej z londyńskich restauracji. Tam obsługiwany był przy stole przez Angelę Ermakową. Po kilku minutach rozmowy kelnerka znów go obsługiwała, ale w schowku na miotły na tyłach restauracji. Niemiec po wszystkim wrócił do hotelu. Jak sam twierdzi, w ogóle nie myślał o tym, co się wydarzyło, do czasu, aż 8 miesięcy później do jego biura dotarł faks od Ermakowej, w którym twierdziła, że Becker wkrótce ponownie zostanie ojcem. Na początku nie wierzył. Wynajął nawet detektywów, ale ostatecznie test DNA potwierdził zdanie Ermakowej. Napięcia w małżeństwie trwały od miesięcy, a skandal znacząco przyspieszył rozstanie. Pomimo podpisanej intercyzy, wybryk Beckera zmienił pogląd sądu w sprawie podziału majątku. Barbara otrzymała 14,4 miliona dolarów, dom na Florydzie oraz oczywiście opiekę nad dziećmi. Nie wspominając o alimentach na ich dwójkę dzieci oraz na trzecie nieślubne dla Ermakowej. A właśnie, Ermakowej też musiał zapłacić, ale już tylko 2 miliony funtów. Po trzecie, nieudane inwestycje. Becker sporo inwestował w nieruchomości, między innymi w luksusowe apartamenty na Florydzie. Jednak po kryzysie finansowym w 2008 roku ceny nieruchomości drastycznie spadły i inwestycje stały się nieopłacalne. Niemiec otworzył też sieć restauracji, lecz z powodu nieodpowiedniego zarządzania, słabej lokalizacji i braku rentowności biznes nie wypalił i wszystkie restauracje szybko się zamknęły. Następna wtopa to linia odzieżowa sygnowana jego nazwiskiem.
Również nie przetrwała długo. Do tego wątpliwe współprace z doradcami finansowymi, które pociągały za sobą kolejne nietrafione inwestycje. Becker ratował swoje finanse, udzielając się jako komentator i ekspert telewizyjny. Jako osobowość medialna Niemiec miał wzięcie. Jego wypowiedzi były błyskotliwe i z poczuciem humoru. Przerwę od komentowania zrobił w latach 2013-2016, kiedy to z sukcesami trenował Novaka Djokovica. Becker jest też dobrym pokerzystą. Brał udział w profesjonalnych turniejach, gdzie sporo wygrał, jednak w nieoficjalnych rozgrywkach podobno przegrał dużo, dużo więcej. Becker, żeby spłacać swoje biznesy, zaciągał kredyty. Doprowadziło to do ogłoszenia bankructwa w 2017 roku. Gwoździem do trumny była pożyczka z 2015 roku na posiadłość na Majorce. Udzielona została przez prywatny bank na prawie 14 milionów dolarów. Becker nie wyrobił się w terminie i nie było nawet realistycznych oczekiwań, że dług zostanie spłacony. Doradca finansowy Beckera złożył też pozew, twierdząc, że były tenisista jest mu winien 41 milionów dolarów. Niemiec wystawił pamiątki sportowe na aukcję, jednak uzbierane pieniądze były tylko kroplą w morzu. Mówiło się o łącznej kwocie 50 milionów funtów długu. Na jaw wychodziły kolejne machloje. W 2019 roku okazało się, że ukrywał aktywa i transakcje o wartości ponad 4,5 miliona funtów. Becker został oskarżony o bezprawne nieprzekazanie aktywów i trofeów w celu spłaty zadłużenia podczas swojej upadłości. Ostatecznie udowodniono 2,5 miliona funtów. 8 kwietnia 2022 roku został uznany za winnego 4 zarzutów na mocy ustawy o niewypłacalności. Kilka tygodni później usłyszał wyrok 30 miesięcy pozbawienia wolności. Wyrok odsiadywał w Anglii. Został zwolniony po 8 miesiącach i deportowany do Niemiec. Becker rozpoczął nowy rozdział i stara się nie popełniać dawnych błędów. Wziął kolejny ślub po 4 latach związku. Przez jakiś czas był też w sztabie Holgera Rune. Obecnie jest komentatorem Eurosportu i mieszka w Mediolanie. Opowiada o przemianie, jaką przeszedł. Może pobyt za kratami rzeczywiście pozytywnie na niego wpłynął i tym razem mu się uda. W obecnym sporcie świadomość zawodników jest dużo większa i takie historie się już praktycznie nie zdarzają. Może gdyby 17-letni Becker wiedział, jak radzić sobie z sukcesem, uniknąłby tych katastrofalnych decyzji.